Nagrywany. Przybyliśmy do obozu. Jak widać, namioty są już rozstawione wokół, można je na nie zbliżyć. Każdy ma swój numer i są położone synchronicznie, więc to jest, to jest bardzo zacne. I teraz stawiamy gwiazdę. Jest trochę żółta, ale uchroni nas przed komarami, tak liczymy.
Kot jest fajny, jak jest kot, to jest fajnie, nie? No, fajna jest kota. Dzień obozu, kolejny.
Ma się układa.
Tu są chłopcy.
Jej.
O Jezus, jak ja wyglądam. Jedziemy dzisiaj do Białowieży. Wczoraj.
Biała Wieża charakteryzuje się tym, że była tam biała wieża.
Już jej nie ma.
I już jej teraz nie ma, za to jest żubr. Z druhem Remkiem będziemy was dzisiaj waszymi przewodnikami po Białowieży.
Okay.
Żubrami, młodymi żubrami, adeptami żubrowania.
tak.
Oczywiście będziemy mieli profesjonalne wsparcie w postaci przewodników Białowieskich, ale będziemy wam dzisiaj opowiadać, jak to wygląda.
Dobra. Dobra, dobra,
Także do zobaczenia na trasie.
Dobrze, więc ja zbieram ankietę, jak się podobało na tratwach.
Ogólnie było super i było super.
Maja do wioseł.
Podobało mi się wszystko, a najbardziej wszystko.
Nie no, fajnie było. Te y, widoczki były bardzo piękne, malownicze i woda też fajna.
Też się bardzo podobało.
Fajne krówki.
Fajne krówki śmierdzące.
Dużo nie widziałam tych krówek. Nie no, fajnie było.
Kolejno.
Było mokro.
Raz.
Kontynuuję ankietę, jak się podobało na tratwach.
Było fantastycznie.
Było dobre żarcie, wszystko było dobre. Spanie wygodne.
Ja im nie każę tego mówić, tak naprawdę mówią.
Mielonka była wspaniała, Krakus Premium, polecam. Na tratwach co roku będę musiał być.
Na pewno dobrze, nie utopiłem się ja, ani żadnej rzeczy nie utopiłem, więc dobrze. Też się nie utopiłem, co mnie cieszy, moja tratwa tonęła i była dobra herbata z miodem.
Było bardzo przyjemnie, cisza, spokój.
O podróży rozmawiamy, tak?
Tak, o tratwach rozmawiamy.
Nie podoba się to, że spałem.
Polecam.
Dlaczego?
Polecam, zapraszam.
Na tratwie, że spałeś, ci się nie podoba?
W autobusie, nie wiem, o co chodzi.
Ja się pytam o tratwę, jak ci się podobało. A wam? Jak się podobało na tratwach? Super. Dziewczyny, jak wam się na tratwach podobało?
Fajnie.
Tak, Malena? Jak się na tratwie podobało?
Było świetnie.
A wam się podobało na tratwach?
Na tratwach? Na tratwach było wspaniale. Jeszcze wspanialszy był dzisiejszy sen w autobusie.
Filipa, tobie się podobało bycie naszym ratownikiem? Na tratwie?
Było super.
Nie musiał nic robić.
Jesteśmy w Białowieskim Parku Narodowym, w rezerwacie żubrów. Tu widać trzy żubry. Machają nawet.
Żubry.
Tak jak słonie, mówię.
Żubry tak jak w reklamie takiego popularnego napoju. Żubr wszystkich pilnuje. Tu uwaga, dziko żyjący czwarty żubr.
To jest prawdziwy żubr, to jest ojciec żubru. Tutaj są tylko kadeci dla żubra, a tu jest ojciec żubr.
Następnie spotkaliśmy się z panią przewodnik, która oprowadziła nas po parku i po muzeum. Mieliśmy okazję zobaczyć sarny i jelenie oraz trochę się o nich nauczyć. Oczywiście nie mogło zabraknąć żubrów, czy też hybrydy żubra z krową. Były też znane przez wszystkich dziki.
Expecto Patronum!
Mam zaszczyt, zaszczyt powitać Państwa w najnowszym odcinku National Geographic World. Dzisiaj przenosimy się na suche stepy Ameryki Wschodniej, aby obserwować najnowszą rasę ogierów, zwanych też ogrami. Widzimy tutaj dwójkę z nich w swoim naturalnym środowisku. Jednak cóż to? Przychodzi ludność tutejsza, tak zwani Indianie, którzy próbują osiodłać ogiery, jednak coś poszło nie tak, jak widzimy. Teraz Indianie stają, stają nad swoją nowo upolowaną zdobyczą. Dziękujemy.
Żubr europejski. Bos bosanasus. Gatunek łożyskowca z rodziny wołowatych, rzędu parzystokopytowatych. W dwa tysiące trzynastym roku światowa liczebność gatunku wynosiła pięć tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć osobników, z czego tysiąc sześćset dwadzieścia trzy przebywały w hodowlach zamkniętych, a trzy tysiące sześćset dwadzieścia sześć żyło w wolnych i półwolnych populacjach. Według danych z dwa tysiące trzynastego roku w Polsce żyło tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem żubrów, z czego większość
Kamerą wśród zwierząt.
Chłopaki!
Chłopaki to są w agencjach towarzyskich. My jesteśmy młode wilki!
To są wilki?
A jak wiadomo, wilki od razu po polowaniu ucztują. Dajcie jeszcze dla mnie.
Zaczynamy kolejny dzień obozowy. Dzisiaj, jak widać, pakujemy obóz, mimo że to jeszcze nie koniec. I ruszamy do Supraśla na noc, do, na spanie w lesie. E, zaczęliśmy od śniadania, a teraz jesteśmy w mundurach, bo robimy sobie coroczne, tradycyjne zdjęcia i e, do tego będzie apel. A już potem wyruszamy, aby przejść kilkanaście kilometrów z plecakami i poznać Supraśl. Mamy tu dziki okaz instruktoru, członko forwardowców.
I ja przybrane dziecko powró- powróciło do was po roku.
Znaczy ja nie wiem, o czym mówisz, ale jest to, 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 to jeden jest.
Córka marnotrawna.
Miałam maturę, rok nie chodziłam na zbiórki, a teraz jeszcze jestem na szczepowym, a nie na forwardowym.
Ale zdałaś medu- maturę, brawo, gratuluję.
Zdałam maturę, dziękuję, witam.
Nasz solenizant dzisiaj. Co nasz solenizant nasz nam powie dzisiaj?
Nic nie mogę powiedzieć. To wszystko jest tajne i zimne. Znaczy mogłoby być cieplejsze. Właściwie jest zimno. Mróz, śnieg. I Kaśka ma ciągle jedną krokiewkę od wielu lat. Wstyd i hańba.
A Kasia ile ma lat?
To już Zofia ma dwie krokiewki.
Dwadzieścia i pół.
I tak.
Przed apelem spotkaliśmy się na chwilę, aby wręczyć Jaremie długo wyczekiwany sznur zastępowego. Myślę, że prezentujemy się dość ładnie, ale sami to ocencie. A po apelu mieliśmy chwilę, aby przebrać się z mundurów, wziąć plecaki na plecy i wyruszyliśmy w drogę do Supraśla. Ale o tym w następnym odcinku. Do zobaczenia!